Mój szkolny dręczyciel zaniemówił, gdy zobaczył mnie na zlocie absolwentów. Pamiętam, jak przyciskał mnie do szafki, śmiejąc się z moich chudych ramion. Nigdy nie będziesz facetem, syczał mi do ucha. Wtedy, czując na policzku zimny metal, poprzysiągłem sobie, że nadejdzie dzień, w którym spojrzy na mnie i poczuje strach. Przez następne dziesięć lat siłownia stała się moją świątynią. Pot, ciężary i żelazna dyscyplina. Zbudowałem nie tylko ciało, ale nową tożsamość. Ze szczupłego, zalęknionego chłopca nie zostało nic. Dekada minęła jak jeden dzień. Aż nadszedł wieczór, na który czekałem. Zlot absolwentów. Gdy tylko wszedłem na salę, przeskanowałem tłum w poszukiwaniu jednej twarzy. I wtedy go zobaczyłem. Marek, mój dręczyciel. Stał przy barze, opowiadał jakiś prostacki żart, a jego brzuch lekko wylewał się zza paska koszuli. Wyglądał jak własna zmęczona karykatura. Jeszcze mnie nie zauważył. Cieszyłem się tą chwilą. W końcu jego spojrzenie padło na mnie. Zmarszczył brwi, próbując umiejscowić moją twarz. Nie poznał mnie, ale zobaczył kogoś, kogo instynktownie uznał za rywala. Postanowił zagrać samca alfa. Podszedł, klepnął mnie mocno w ramię i powiedział głośno do kolegów.
No, no, niezła pompa. Na jakich jesteś sterydach, kolego?
Uśmiechnąłem się powoli. Nie poznajesz mnie, Marek? To ja, ten chudy frajer, któremu codziennie zabierałeś kanapki. Zamarł. Jego twarz przeszła przez wszystkie odcienie szoku. Próbował obrócić to w żart, nerwowo się zaśmiał.
Stary, co za zmiana, gratuluję. Ale wiesz, sama siłka to nie wszystko, co nie?
Pochyliłem się lekko w jego stronę, zniżając głos tak, by słyszało nas całe nasze otoczenie. Masz rację, to nie wszystko. Mój wzrok powędrował w stronę pięknej brunetki, która właśnie do nas podchodziła. Marek spojrzał na nią, a w jego oczach pojawił się cień paniki. Zapytaj swojej siostry, kontynuowałem, nie spuszczając z niego wzroku, gdy moja żona stawała u mojego boku. Odkąd jesteśmy razem, co noc udowadniam jej, że siła bardzo przydaje się też w sypialni. Zrobiłem pauzę, delektując się absolutną ciszą, jaka zapadła wokół nas. A wiesz, co jest w tym najlepsze? Szepnąłem, a w moim głosie nie było już gniewu, tylko politowanie. To, że wcale nie czuję satysfakcji. Patrzę na ciebie i widzę to, co widziałem w lustrze dziesięć lat temu. Zalęknionego chłopca, który boi się, że jest nic nie wart. Moja żona położyła mi dłoń na ramieniu. Tylko że ja z tego wyszedłem. A ty wciąż tu tkwisz. I wiesz co? Jest mi cię po prostu żal. Twarz Marka wyglądała, jakby ktoś go spoliczkował. Upokorzenie w jego oczach było niemal namacalne. To nie była bezradność, to była totalna anihilacja. Odwróciłem się, by odejść i wtedy to usłyszałem. Cichy, zdławiony szloch za moimi plecami. Ten sam, który on słyszał ode mnie tyle razy w szkolnej toalecie. W końcu, po dziesięciu latach na własnym przykładzie, nauczył się, jak to jest czuć się prawdziwie bezsilnym. Czasem wydaje mi się, że mimo wszystko przesadziłem. Czy było to uzasadnione? Dajcie znać w komentarzu.